Bright eyes, burning like fire. How can the light that burns so brightly suddenly burn so pale? Bright
Wodnikowe wzgórze. Przyjaciel i wróg.
Jest tak dobrze, że chyba lepiej już być nie może.
Moglibyśmy chrupać marchewki.
Piękna pogoda. Nie ma jastrzębia ani lisa. Takie dni rzadko się zdarzają. W tym tkwi twój problem. Nie dostrzegasz zwykłego piękna.
Patrol Efrafan.
Mm.
I co?
Nie jestem pewien.
Odpoczniesz, kiedy ci na to pozwolę, ale nie wcześniej.
Jest wykończony.
Jest w Austrii. Powinien wiedzieć, jak się zachowywać. Naprzód! Marsz!
Chodź, mały, dasz sobie radę.
Chodźmy, bądźcie cicho.
Patrole generała Czyśćca są coraz bliżej.
Gdyby wiatr się zmienił, mogliby nas znaleźć.
Lada chwila wyjście na zewnątrz może być niebezpieczne. Musimy coś zrobić, Leszczynku. Nie możemy siedzieć bezczynnie z nadzieją, że Efrafanie nas nie znajdą.
Masz rację. Trzeba działać.
Bardzo dobrze. My ich napadnijmy. Atak z zaskoczenia może spowodować ich odwrót.
Generał Czyściec i jego wojownicy są więksi i silniejsi od nas.
Ale teraz nie wyglądają na silnych. Chyba Czyściec za bardzo ich musztruje.
Piątek ma rację. Jakby to powiedzieć, Nie są ostatnio w najlepszej formie.
Jednak jest ich więcej.
Jaki jest plan?
Musimy się uczyć od LRA.
Aha, masz na myśli jego spryt i sztuczki. Spróbujmy.
Zostawimy fałszywe ślady, które wywiodą Efrafan daleko od nas. To będzie pracochłonne.
Przecież to nic nowego.
O, przepraszam, ja tylko pójdę sobie tędy.
Uff, to naprawdę ciężka praca.
Chyba wróg doceni, ile wysiłku włożyliśmy, by wyprowadzić go w pole.
Ruszajcie się!
Kryć się!
Najpierw oficerowie, zapomniałeś?
Spocznij, napijcie się.
Widzę, że bawi cię podważanie mojego autorytetu.
A ciebie jego nadużywanie?
Lepiej poszukajmy śladów Leszczynka i przybyszów, bo inaczej generał Czyściec na zawsze nas tu zostawi.
Nie kwestionujesz jego rozkazów?
Oczywiście, że nie. Nie śmiałbym.
Nie ruszać się!
To tylko rój pszczół. Uwaga! Musimy jeszcze dziś zebrać pożywienie. Zobaczymy, czy w końcu nam się uda coś zrobić. Dobrze? W drogę! Bać się pszczół. <laughs> A to dobre.
Chodźmy za nimi. Nigdy nie wiadomo, co usłyszymy.
Kot zamienia się w myszkę.
Właśnie. Sądząc po ich wyglądzie, gdyby nas znaleźli, moglibyśmy uciec.
Wiatr nam sprzyja. Możemy podejść bliżej.
W porządku. Sprawdźmy, czy jest tu coś do jedzenia.
Rety, co to jest?
Przepiękne.
Jak w bajkach. Książę tęczy oświetla królikarnię.
Mdły zapach człowieka.
Bądźmy ostrożni.
Może powinniśmy już wracać?
Powiemy ci, kiedy przyjdzie na to czas.
Wróg! Jastrząb!
Opanuj się, ty głupcze! Ściągasz na nas jego uwagę!
Przepraszam, kapitanie. To się już nie powtórzy.
Ha! Ile razy już to słyszałem! Mszaku, jesteś nieudolny, niezdarny! O! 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 Ratujcie się! Uciekajcie!
Frysie, ocal nas!
Wciąż żyje.
Niewielu przetrwałoby atak jastrzębia.
Firlet to wyjątkowy wojownik.
Nie przeżyje tutaj.
Świetnie. Będzie o jednego wroga mniej.
Jest królikiem tak jak my, jastrzębcu.
Czujecie to? Flera. Dużo warzyw.
Nie możemy go tu zostawić. Zabierzmy go do środka, zanim jastrząb wróci.
On jest kapitanem Ausli generała Czyśćca. Jest z Efrafy. Chce nas zniszczyć, Leszczynku.
Dzisiaj tego nie zrobi.
Kichar zaprzyjaźnił się z nami, ponieważ mu pomogliśmy.
To duża, głupia mewa. Z kapitanem Efrafy nie pójdzie ci tak łatwo.
Na Frysa to naprawdę coś.
Zupełnie inny świat.
Och, musicie tego spróbować. W całym swoim życiu czegoś podobnego nie jadłem.
O tak, to jest pyszne. Leszczynku, spróbuj koniecznie.
Tu jest tyle nowości i wszystko jest takie dziwne. Nie wiem, czy się martwić, czy nie.
Teraz jedz, pomartwisz się potem.
Powinniście wracać do domu. Wkrótce się ściemni.
A co z tobą?
Zostanę z Firletem. Nie ma sensu, żeby patrol złapał nas wszystkich.
Nie podoba mi się tu. Wyczuwam tu coś obcego. A, i coś jeszcze. Coś zimnego i obserwującego.
Zostanę tylko do chwili, gdy Firlet stanie na nogi. Idźcie już.
Słyszeliście Leszczynka? Chodźmy stąd. <clears throat> Piątek ma rację. Tu jest coś dziwnego. Bądź ostrożny.
Mhm.
Patrol był wykończony, generale. Firlet prowadził ich za szybko.
Naprawdę?
Tak jest. Nic dziwnego, że byliśmy łatwym łupem dla jastrzębia.
Nic dziwnego.
Mieliśmy, generale, wielkie szczęście, że ocaleliśmy.
Czyżby?
Zrobiłem co w mojej mocy, generale.
Nie ma informacji o Leszczynku i przybyszach. Nie będzie jedzenia. Straciłem najlepszego kapitana Auzli. Nie dałeś z siebie wszystkiego. Prawda, kapitanie Werben?
Tak, generale.
Musisz wrócić tam przed zmierzchem.
Tak jest.
I bardziej się postarać.
Tak jest.
Złe miejsce na nocleg.
Witajcie.
O! Tu na górze mamy dość miejsca.
Tam na dole bardzo źle się śpi.
Dlaczego? Co tu jest? Cudownie.
Ludzie cię tu nie lubią. O nie. Trzeba było odejść, kiedy mogłeś. O tak.
Bardzo dobrze się ukryj, długie uszy.
Przed czym? Co tu jeszcze jest?
A, pełzające stworzenie.
Ale co to znaczy?
Siedzi sobie cichutko i czeka.
Zabija wszystkie zwierzęta, które są na ziemi.
Sam zobaczysz.
My będziemy cię obserwować.
<laughs>
Chciałbym, żebyś się obudził, Firlet. Czuję się okropnie samotny.
Gdzie jest Leszczynek?
Został, żeby doglądać Firleta.
Firleta? Co się stało?
No wiesz, jastrząb go schwytał.
Nic mu nie będzie.
Mam nadzieję.
Bardzo się martwisz o niego.
Uratował mi życie, kiedy byłam we Frafie. Poza tym był tam jedynym przyzwoitym królikiem.
Teraz Leszczynek też ratuje komuś życie. Powinnaś być zadowolona.
Chyba powinnam.
Musisz tu przylecieć! O, tak!
Ja nie latam.
<laughs> Zamachaj uszami, może zadziała. <laughs>
A, Leszczynek? Co się stało?
Omal cię nie porwał jastrząb. Zostawili cię na pewną śmierć. Potrzebowałeś pomocy.
Ach, dobry stary Werben, zawsze można na niego liczyć. A ty tak po prostu mnie ocaliłeś? O, twoja królikarnia jest chyba blisko, więc...
Kończmy te podchody, Firlecie. Utknęliśmy tu, a z nami jest coś jeszcze.
Co? Wróg?
One nazywają to pełzające stworzenie.
A, nie brzmi najlepiej. A więc rozejm, dopóki stąd nie wyjdziemy.
Zgoda. Odpocznij. Będę obserwował.
Ciekawe, dlaczego ryzykowałeś życie, by ratować wroga.
Jedz. Odzyskasz siły.
Czy Prymulka dobrze się czuje?
Tak.
O.
I jest szczęśliwa.
To dobrze. Cieszę się.
Mówi, że nie poddajesz się czyśćcowi. Jesteś lepszy od pozostałych.
W każdym razie nie gorszy.
Chyba nie podobają ci się jego rządy, co?
A, dobrze się dogadujemy, nie psuj tego.
Prowadzi Efrafę na złą drogę. I ty o tym wiesz.
Nie zawsze był taki.
Ślepa lojalność to bardzo głupia taktyka.
Zanim przyszedł, w Efrafie panował głód i ubóstwo. On przywrócił nam dobrobyt. Nikt inny by nas nie ocalił.
Może nie. Ale kto teraz ocali Efrafę przed nim, Firlecie? Uwaga!
Nie!
Co się dzieje, Piątku?
Zły sen. Tylko sen. Coś takiego nie może istnieć naprawdę. Nie może!
Możesz biec?
Elra nie mógłby mnie dogonić.
Biegnij!
Na frysa! Co to takiego było?
Coś pełzającego!
Znajdzie się, czuję twoje ciepło. Dopadnie cię. O tak. <laughs>
Zamknijcie w końcu dzioby.
Zamknęłaś kiedyś dziób?
Nie, a ty zamknęłaś kiedyś?
Nie, a ty zamknęłaś kiedyś?
Masz pomysł, jak stąd wyjść?
A nie,
Po pierwsze, nie wiem, dlaczego właśnie tu mnie przywlokłeś.
Bo to było jedyne mądre rozwiązanie. O.
Nie rozumiem, Piątku. Co widziałeś w swoim śnie?
Potwora. Stworzenie z innego świata. Leszczynek i Firlet sami nie dadzą mu rady.
Myślisz, że kiedy nas zobaczy, przestraszy się i ucieknie?
Jeśli wie, co dla niego dobre.
Tu nie ma przejścia. Ziemia jest bardzo ubita.
Leszczynku, to coś tu jest. A? Leszczynku!
Chyba o tej porze jastrząb nie będzie tu latał, prawda, Mszaku?
Nie wydaje mi się, kapitanie.
Rozejrzyjmy się po okolicy, znajdźmy pożywienie dla generała i wracajmy.
Kapitan Firlet nalegałby na dokładne przeszukanie terenu.
Tak, ale go tu nie ma.
Wolniej, Piątku! Niczego nie zdziałamy, jeśli dotrzemy na miejsce wykończeni.
Werben podąża w tym samym kierunku, a z nim jego patrol.
Świetnie. Efrafanie i potwory. A daleko jeszcze do poranka.
Nie możemy uciec, Leszczynku.
Nie możemy też walczyć z pełzającym stworzeniem.
O, wytrzymaliście całą noc, długie uszy!
A, futrzaki, a takie bystre.
Ale nie tak bystre jak wy. Na pewno wiecie, gdzie jest wyjście.
Jasne, raz stąd wyszłyśmy, o tak!
Ale wróciłyśmy. Było nam zimno. Pełzające stworzenie też nie lubi zimna.
Nie wierzę, że kiedykolwiek stąd wyszły. Bajdurzą.
Pokażemy wam głupie futrzane uszy! Wyszłyśmy tędy sprytne, o tak!
Za ciężkie, nie mogę tego ruszyć.
Nie widzę ich.
Nie ma też śladu potwora.
Właśnie.
Musimy obejść wokół. Leszczynek gdzieś tu jest.
Leszczynku!
Pomóż nam! Szybko!
Potwór!
Wyprowadzę go stąd i wrócę.
Znalazłeś jakieś warzywa?
Nie, kapitanie.
Wydawało mi się, że to był leszczynek. Bądź w pogotowiu.
Chodź, Firlecie, nie ociągaj się!
Bez Leszczynka nie idę.
Idź! Idź!
Widziałeś to, Piątku? Spojrzał na nas i po prostu uciekł.
Zimno. Ptaki mówiły, że to coś nie lubi zimna.
Zbliża się Werben! Chowacie się czy walczycie?
Stajemy do walki. Koniec rozejmu.
Ech, jestem zbyt zmęczony, by dziś walczyć.
Ja nie. Cokolwiek się tu wydarzyło, pamiętaj, Leszczynku. To jest wróg.
Pytałem cię, kto uratuje Efrafę przed czyśćcem. Nie odpowiedziałeś.
Zadałeś mi zbyt wiele pytań.
O! Firlet!
Na mój ogon! Miło znów pana widzieć, kapitanie.
Ale jastrząb cię zaatakował. Powinieneś być martwy.
Wybacz, że cię rozczarowałem, Werbenie.
Tam w środku widziałem leszczynka.
Nikogo nie widziałeś. To byłem ja, Werbenie. To byłem ja.
Jak myślisz, jak jest tam, gdzie są te futrzane, długie uszy?
A, <laughs> nudno, zimno i nudno.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Katarzyny Ciupak, Ewa Prugar. Dźwięki montaż Jakub Milencki. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Cezary Kwieciński, Marek Barbasiewicz, Jacek Kopczyński, Marcin Hycnar, Katarzyna Tatarak, Waldemar Barwiński, Julia Kołakowska i inni.